Jak to jest z tym nabiałem? Czy powinniśmy go jeść? Czy ja go polecam? Czy dobrze jest jeść produkty nabiałowe? A jeżeli tak, to dlaczego? Jeżeli nie, to dlaczego? I co jest takiego w naszym przewodzie pokarmowym związane z ewentualną nietolerancją produktów nabiałowych? Otóż zaczynając od początku, czy ja polecam nabiał? Nie. Dlaczego nie polecam nabiału? Ponieważ proporcja wapnia do magnezu jest 10 do 1, czyli jest 10 razy więcej wapnia niż magnezu. W produktach nabiałowych wiecie dobrze o tym, że wapń odpowiada za kurczenie się mięśni, magnez odpowiada za rozluźnianie się mięśni, więc przewlekłe skurcze to jest coś, co wapń lubi robić, podnosi ciśnienie to jest coś, co wapń lubi robić. Dodatkowo kalcyfikacja, kamienie wapniowe na przykład w obrębie przewodów układu moczowego, więc niespecjalnie zbyt dużo benefitów nie widzę w produktach nabiałowych. Ludzie tłumaczą sobie, że to jest zdrowe, że to jest naturalne, że to jest źródło białka, bo białe, nie wiem, nie wiem, czy to dobre źródło białka, bo białe, ale zaraz o tym białku też powiemy, w jakim stopniu i czy dobrze się wchłania w ogóle białko z produktów nabiałowych. Natomiast jeszcze jeden argument, który będzie podkreślał w szczególności, że produkty nabiałowe niekoniecznie aż takie fajne są. Bardzo często mleko czy też nabiał posiada i zawiera duże ilości hormonów, czy duże ilości estrogenów tutaj w tym przypadku, czy duże ilości antybiotyków. Oczywiście osoby, które mają prawdziwe, naturalne źródło białka, przepraszam, źródło mleka z ekofarmy, tutaj aż tak się nie czepiam. Ja mówię o takich, nie czepiajcie się mnie również. Oczywiście ja szanuję każdego zdanie, natomiast mówię tutaj o generalnej populacji, o generalnej zasadzie produkcji mleka na skalę przemysłową. Więc wiecie, jak to jest jajka na skalę przemysłową, a jajka organiczne, jak jest mleko na skalę przemysłową, a mleko organiczne. Jest zupełnie różnie. Ja mówię o skale przemysłowej, dlatego tutaj podpieram się takimi informacjami, chociaż proporcja wapnia do magnezu to jest akurat taka informacja, która zawsze jest obecna, czy to mleko organiczne, czy nieorganiczne, struktura i poziom minerałów. Natomiast co jest z tą tolerancją indywidualną lub nietolerancją indywidualną? Otóż białko mleka to kazeina, zawiera kazeinę. A co jest potrzebne do trawienia kazeiny? Do trawienia kazeiny potrzebny jest kwas solny, ponieważ kwas solny jest niezbędny do aktywacji pepsynogenu, czyli do aktywnej pepsyny, która trawi białka, więc jeżeli ktoś ma nieodpowiednią ilość kwasu solnego w żołądku, będzie miał problem z trawieniem Mleka i produktów nabiałowych, w których zawarta jest kazeina. To jest pierwszy argument. Drugi argument to jest taki oczywiście laktaza, bo laktoza jest węglowodanem zawartym w mleku i osoby, które wraz z wiekiem tracą enzym laktazę, mają upośledzone zdolności trawienia laktozy i to jest też taka fizjologia, która dzieje się u każdego. Na pewno słyszeliście o tym, że jeżeli się nie eliminuje nabiału ze swojej diety, to ten enzym laktaza nie zanika i możemy jeść produkty nabiałowe, nie ma z tym problemu. Oczywiście ja się zgadzam ze wszystkim w kwestii indywidualnej reakcji na dany pokarm, bo jest osoba, która je nabiał raz albo dwa razy do roku i nic jej nie jest. Jest osoba, która je nabiał, próbuje jeść co tydzień i jeżeli nie weźmie laktazy, to jest problem. Więc to naprawdę trzeba przeanalizować styl życia, tak jak już mówiłam w jednym ze swoich odcinków odnośnie prawidłowego przeprowadzonego protokołu zadawania pytań do pacjenta, jaki jest styl życia, jaka jest dieta, jakie są nawyki. To wszystko trzeba się, że tak powiem, podzielić ze mną na przykład. No bo tutaj akurat mogę powiedzieć, że mniejsza ilość kwasu solnego to jest taka dość, powiedziałabym, popularna dolegliwość, na którą cierpią wszyscy, albo większość ludzi, albo bardzo, bardzo mało osób ma odpowiedniej ilości kwasu. A nawet pamiętajcie o tym, że ilość tego kwasu jest ściśle i bardzo mocno związana z naszą dietą i z aktualnie spożywaną ilością białka. Ilość enzymów trawiennych można sobie modyfikować. To nie jest tak, że się bierze cały czas tyle samo. Bierze się tyle, ile się aktualnie potrzebuje. Natomiast tyle na temat laktozy, tyle na temat laktazy, tyle na temat kwasu solnego i kazeiny zawartej w produktach nabiałowych, czy jeść, czy nie jeść. No to sami wyciągnijcie sobie wnioski i będziecie mogli zastosować bądź też nie odpowiednie produkty i spróbować, ponieważ u niektórych właśnie okazuje się, że wprowadzenie zwykłej betainy usprawnia trawienie mleka, bo dużo osób pije na przykład odżywkę białkową z mlekiem, albo szejki z mlekiem, albo no wiadomo, tak, bardzo popularny sposób. Tak jak już mówiłam, jeżeli macie dobre źródło, to nie demonizuję absolutnie, natomiast trzeba się zastanowić, czy źródło jest odpowiednie i trzeba się zastanowić, czy wasze ciało jest odpowiednio do tego przygotowane, więc przygotowujcie swoje ciało do wszystkiego, do czego robicie. Tak jak w treningu trzeba się przygotować, aktywować do podnoszenia ciężarów, tak jak w treningu trzeba się przygotować i trenować, żeby robić rekordy i bić rekordy, tak w żywieniu też trzeba się przygotowywać i też trzeba się odpowiednio nastawiać, jeśli chodzi o funkcjonowanie Waszego ciała, żeby to wszystko dobrze funkcjonowało i żeby czerpać korzyści z podejmowanych decyzji i z produktów, które zawierają się w Waszej diecie, bo chyba o to nam chodzi. Chcemy jeść rzeczy, które będą dobrze rozumiane i będą dobrze trawione i dobrze wchłaniane w naszym przewodzie pokarmowym. Jeszcze raz podkreślam na koniec, przewód pokarmowy to jest coś, od czego zaczynamy i co naprawiamy na samym początku naszej wspaniałej drogi w dochodzeniu do zdrowia. Pozdrawiam Was serdecznie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.